Zastanawiasz się, dlaczego Twoja firma nie przyciąga tylu klientów, ilu byś chciał? Czujesz, że bez wideo ciężko jest się przebić w dzisiejszym świecie? Masz rację. Brak wideo to brak widoczności, a brak widoczności to brak klientów. Wideo to najszybszy sposób dotarcia do nowych osób. Jeśli nie tworzysz krótkich filmików, tracisz szansę na zdobycie klientów. Cześć, tu Magda. Wiesz, że możesz łatwo tworzyć filmy, które wypromują Twoją firmę? Nie potrzebujesz drogiego sprzętu, wystarczy Twój telefon i darmowa aplikacja CapCut. Właśnie dlatego stworzyliśmy ekspresowy kurs montowania wideo w CapCut. W naszym kursie pokazujemy krok po kroku, jak w dwa wieczory nauczyć się montażu. Tak, w dwa wieczory. Kurs jest tak skonstruowany, że uczysz się tylko tego, co jest absolutnie niezbędne. Wyrzuciliśmy wszystkie elementy, które Ci się nigdy nie przydadzą. Każda lekcja trwa tylko kilka minut. Wszystko jest proste i zrozumiałe. Prowadzimy Cię przez cały proces montażu. Zobacz, co mówią nasi kursanci.
Chciałam Ci serdecznie polecić kurs Adama Wardeńskiego.
Jest to fajny produkt, ponieważ nie jest to ani kurs online zbyt opasły, zbyt rozciągnięty, ale też nie jest to w formie takiego prostego e-booka, tylko właśnie w formie wideobooka.
Pomimo tego, że już od paru lat robię krótkie wideo i montuję, to wyniosłam dużo rzeczy z kursu Adama.
Jest to szybkie, bardzo, że tak powiem, w konsumpcji i we wdrażaniu.
Przyznam, że jego doświadczenie dwudziestoletnie telewizyjne zdecydowanie ułatwiło mi montowanie tych filmów.
I Adaś w tym właśnie e-booku fajnie pokazuje, że jedyne, czego potrzebujesz, żeby nagrywać szybko i skutecznie wiralowe wideo, to tylko i wyłącznie Twój telefon.
Gość robi niesamowitą robotę.
Te tutoriale są zrobione w sposób taki, że każdy, nawet początkujący laik, nie będzie miał problemu z wdrożeniem tej wiedzy.
I co? Nadal myślisz, że montaż wideo jest trudny? Oto fragment naszego kursu. Jedna przykładowa lekcja.
Jak wygląda CapCut od środka? Jest tutaj taki duży przycisk Nowy projekt, a poniżej są nasze projekty, nad którymi pracowaliśmy wcześniej. Klikamy Nowy projekt. Wybieramy pliki albo jeden plik, nad którym będziemy pracować. Zaznaczamy plik w taki sposób, żeby podświetlił się on na niebiesko i klikamy przycisk Dodaj. On jest na dole ekranu telefonu. Co robimy dalej? Tak wygląda nasz plik. A to, co tutaj jest na dole, to jest tak zwana oś czasu. Tak to się nazywa. Możemy ten nasz filmik przybliżać albo oddalać. Jak to robimy? Dotykamy palcem nasz film, zaznaczamy go i potem dwoma palcami możemy go rozszerzać albo zwężać.
Na dole ekranu są różne przyciski, z których będziemy korzystać. Niektóre są dostępne tylko dla tych, którzy mają płatną wersję CapCuta. Ale my będziemy korzystać tylko z tych przycisków, które są darmowe. Tutaj na tych przyciskach będziemy pracowali. To jest nasze główne menu. Chcemy ulepszyć nasz film, sprawić, żeby wyglądał on lepiej. Od czego zaczynamy? Zaznaczamy nasz film. Wchodzimy w przycisk Retusz. Klikamy w przycisk Twarz i Wygładź. Nie przesadzajmy z retuszem, żeby to wszystko wyglądało w miarę naturalnie, ale co nieco siebie upiększamy. Tutaj jest taki suwak, taki slider. Ten slider przesuwamy gdzieś na dwadzieścia procent. Wtedy widoczna jest zmiana, ale jednocześnie jest to w miarę ok. Nie jest to sztuczne. Następne upiększenie. Przycisk białe zęby. Przypominam, że cały czas jesteśmy w zakładce Retusz. Na tym suwaczku zaznaczamy w okolicach trzydziestu procent. Jeżeli jesteś kobietą, to można pobawić się jeszcze tym przyciskiem makijaż i przyciskiem szminka. Uważajmy jednak z tym, żeby nie przesadzić. Zawsze tym sliderem czy też suwaczkiem można regulować intensywność filtra. Co robimy, jak już jesteśmy po pierwszych zmianach? Akceptujemy wszystkie zmiany tym tikiem, tym ptaszkiem, który jest na dole. Ok, pierwszy retusz mamy już zrobiony. Teraz będziemy pracować nad całym kadrem, nad tym, żeby on lepiej wyglądał. Klikamy w przycisk Dostosuj i Jasność. Znowu tym sliderem przesuwamy odrobinę w lewo albo w prawo. I tutaj podobnie, generalna zasada jest taka, że nie wchodzimy w duże wartości, bo będzie to źle wyglądało. Czyli unikamy tego, żeby ten suwak był maksymalnie przesunięty w prawo albo w lewo. Ja teraz lekko ściemnię mój filmik, bo jest za jasny. Mam przepaloną twarz. Kontrast. Tutaj też delikatnie przesuwamy suwak w prawo, na przykład o pięć do dziesięciu procent. Kolejny element przycisku dostosuj, nasycenie. Tutaj suwak delikatnie przesuwamy w prawo, na przykład o wartość sześć. Wyostrzenie ustawiamy na dziesięć. Akceptujemy zmiany tym ptaszkiem na dole. Ok, to tyle w tej lekcji. Pierwsze zmiany mamy za sobą. Przechodzimy do kolejnej lekcji.
Widzisz już, że montaż wcale nie jest taki trudny, że zdobywanie klientów przez internet dzięki wideo jest możliwe. Kliknij poniżej i kup teraz ekspresowy kurs montowania wideo w CapCut.